Mm, mały suplement, bo y, chciałem powiedzieć tylko, to będzie bardzo króciutko, bardzo króciutko, y, że ja każdy, i każdy film oglądam. Każdy film oglądam, który nagrywam, żeby zobaczyć, jak to wygląda, żeby po prostu zobaczyć. Później do tego nie wracam. Tak jak gram na przykład na <clears throat> gitarze, nagrywam jakiś utwór na basie i też y, przesłuchuję to wszystko. A potem jak mi kumpel, i wysyłam do kumpla, klepię to w swoim umyśle, że okej, wysyłam do mojego kumpla, kumpel mi odsyła i ja też to przesłuchuję. Czasami nie przesłuchuję dokładnie, a potem już do tego nie wracam. W każdym bądź razie, jak słucham, słucham i wiem, że zresztą wcześniej jak nagrywałem, wiem, że coś mi tu umknęło, popadłem ofiarą własnych dygresji. Nie opowiedziałem wam, co z tymi misjonarzami Ole Nydahl opowiadał. No i a propos y, katolicyzmu, relacji katolicy, chrześcijaństwa do buddyzmu, buddyzmu do chrześcijaństwa, mu, do zderzenia się dwóch różnych kultur ze sobą. W każdym razie, tak jak mówiłem, y, y, katolicyzm, chrześcijaństwo ma to do siebie, że jest to religia nawracająca. Chcieliby nawrócić wszystkich i tak właśnie misjonarze przyjeżdżali do obu Ameryk, przyjeżdżali też w inne miejsca. Misjonarze praktycznie są wszędzie, w Indiach również i zaszczepiali ten, to chrześcijaństwo nawet w Japonii. W Japonii są chrześcijanie. Mam koleżankę, Wietnamkę, która, która mówiła, że jej rodzice są chrześcijanami. A ja mówię, a ja jestem buddystą, nie? Zupełnie, zupełnie odwrotność. Odwrotnie powinno być. Ja powinien być chrześcijaninem, a jej rodzice powinni być buddystami. A każdy sobie wybiera, co chce i dobrze. Ale ten aspekt y, takiego nawracania, niektóre, niektóre religie mają głoszenia prawdy. Niektórzy nawet to przekinają w tym kierunku i głoszą, jak napisał pierwszy tom swojej trylogii Henryk Sienkiewicz, ogniem i mieczem, rugują inne poglądy. Ale nie o tym będziemy mówili, bo powiemy na wesoło. No więc Ole Nydahl kiedyś opowiedział, jak to misjonarze chrześcijańscy przyjechali do Tybetu. No i opowiadają o Chrystusie. A lamowie siedzą, czy tam inni, i mówią, hmm, tak, tak, to był wielki bodhisattva.
Tyle rzeczy robił pozytywnych, wielki bodhisattva, czyli osoba, która żyje i działa dla dobra innych czujących istot, najczęściej jest, nie najczęściej, tylko po prostu jest oświecona. Czyli uznali Chrystusa, że był oświecony i że działał spontanicznie dla dobra wszystkich czujących istot. Był bodhisattwą. Na co uradowani Ole Nydahl mówi, yy, misjonarze mówią, tak, to wstąpcie, wstąpcie do nas, przejdźcie na naszą stronę, zostańcie chrześcijanami. A ci mówią, o nie, o nie, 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 nie. Mówią, jogin, jogin to ktoś taki, kto praktykuje właśnie. Jogin z pobliskiej chaty tutaj we wsi robi te same rzeczy. Prawda? Czyli jak powiedział Robert Anton Wilson, taki pisarz, mistyk, metafizyk, odjechany psychodelik i bardzo mądry człowiek, bardzo fajnie powiedział Anton Wilson, że w obecnych czasach nie trzeba jechać, w Europie już jest tak, w Ameryce, nie trzeba jechać gdzieś daleko do Tybetu, podróż na wschód Hermana Hesse. Nie trzeba jechać Junga daleko i szukać nauczyciela, tak jak kiedyś to się odbywało. Po prostu nie trzeba szukać Buddy, bo kilku Buddów mieszka już w waszym mieście. Czyli jogin z pobliskiej chaty, Heniek spod czwórki. Nie, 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 Heniek spod czwórki lewituje. Robi to samo. I ja, i ja w to jestem w stanie uwierzyć. Nie ma żartów. Pozdrawiam was, kochane dzieci. Pa.